Hej, dzisiaj zapraszam Was na moją mangową kolekcję. Na początku pokażę Wam tutaj moje trzy tomiki od Magdaleny Kani, The Reids i Meago Saga. Kolejna jest Strażniczka Orelianu z wydawnictwa TAIGA. Trzy tomiki Zakuro, która naprawdę jest super, jednak wydawnictwo JG naprawdę wolno, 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 wolno daje nam mangi. Tutaj na górze mam dwa tomy Black Laguna, które w ogóle nie pasują do całej reszty, ale uwielbiam. Dosyć nowa manga Opowieści Panny Młodej. To jest dopiero pierwszy tom, za niedługo wyjdzie drugi, albo już wyszedł. Mam 4 tomiki Inuyaszy. Wampirzycę Karin z wydawnictwa WANEKO. Dengeki Daisy. Widać już, że jestem fanką wydawnictwa WANEKO. WANEKO, WANEKO. Ja już nie wiem. Tutaj mam 7. A tu mam kolejne 2. Wiem, że brakuje mi 9, ale jest u koleżanki chyba. Tak mi się zdaje. Kagen no Tsuki. Tutaj mam 4 tomiki z Pandora Hearts. A tu mam kolejne 2. Special A, które uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Ale dopiero teraz tak naprawdę zaczyna się to, na co tak czekałam, bo w anime tego naprawdę nigdzie nie znajdziecie. Jeden, jedyny, samotny tomik Chobitsa, drugi, chociaż czytałam wszystkie. Tokyo Mew Mew, o którym już jest filmik. Tutaj już jest JPF. Haha, widzicie? Widzicie? Czarodziejka z Księżyca. Przyznam się szczerze, że przeczytałam chyba do 6, a potem po prostu kupowałam, jak znalazłam. Wolałabym o wiele bardziej przeczytać wszystkie tomiki naraz, niż po prostu szukać ich, oczekiwać gdzieś i tak czasem nie po kolei. Ouran High School Host Club to jest jedynka taka samotna, także nie dziękuję, też z wydawnictwa WANEKO. Tylko 2 tomiki, ale bardzo śmieszne. Oraz Spice and Wolf, z którego mam też plakat od wydawnictwa. Na dole będziecie mieć linki, gdzie można kupić te mangi. Dziękuję Wam serdecznie i na razie pa!